Przywróć ukochanego pupila do życia. Ręcznie malowane portrety z duszą. Cześć Wam, z tej strony Memory Bank. A dziś pokażę Wam coś niesamowitego. Jak zamienić wspomnienia Waszych zwierzaków w prawdziwe dzieła sztuki. Nasza super zdolna artystka wkłada całe serce w każdy portret psa czy kota, malując z ogromną pasją i emocjami. Wyobraźcie sobie, w Waszym domu na ścianie wisi portret Waszego pupila. Nie dość, że piękny, to jeszcze interaktywny. Do każdego portretu możemy dodać kod Q R. Skanujecie go telefonem i bum! Przenosicie się do najpiękniejszych chwil z waszym zwierzakiem. Patrzysz na portret Burka, skanujesz kod, a tu nagle filmik, jak szaleje z radości w parku, niczym piesek na krakowskim rynku w trakcie festiwalu. Pozwólcie, że opowiem wam historię buldożki o imieniu Pocahontas. Była prawdziwym członkiem rodziny, a teraz jej wspomnienia żyją dzięki Memory Bank. Nasze portrety to nie tylko obrazki, to emocje zamknięte w ramie, kawałek waszego serca na zawsze z wami. Portret od Memory Bank to idealny prezent, pamiątka albo po prostu piękna ozdoba waszego mieszkania, jak te warszawskie kamienice z duszą. Łączymy sztukę z technologią, tworząc coś naprawdę wyjątkowego, coś, co chwyta za serce. Zamów portret swojego pupila już dziś. Wpadnijcie na memory bank kropka p l i dajcie swoim wspomnieniom drugie życie. Zobaczcie, jak działa nasza technologia i poczujcie magię wspomnień na nowo, jak za dawnych lat, kiedy beztrosko biegaliście po łące z waszym czworonożnym przyjacielem.